Drodzy Państwo, obserwujemy arcyciekawe zjawisko, ponieważ równolegle do umacniania się amerykańskiego dolara widać wzrosty ceny złota. I jak to interpretować, ponieważ długoterminowa korelacja zwykle jest ujemna i to bardzo silnie ujemna, co oznacza, że umocnienie amerykańskiego dolara tradycyjnie powinno doprowadzić do spadków ceny złota. Ale teraz jest odwrotnie. I amerykański dolar, i złoto się umacniają. Dlaczego? Ponieważ rynek się boi. Boi i szuka bezpiecznej przystani. Amerykański dolar, kiedy występuje taka anomalia, że równolegle umacnia się złoto i amerykański dolar, to jest właśnie sygnał, że inwestorzy na całym świecie poszukują miejsca, gdzie będą mogli zaparkować swoje kapitały na wypadek jakichś negatywnych czynników. Przypominam, ryzyko polityczne we Francji ma cały czas miejsce. Patrzmy, czy równolegle także umacnia się frank szwajcarski, jen japoński, ponieważ jeżeli do tego, co się dzieje na złocie, dołączą także te waluty, to naprawdę będzie źle. Pozdrawiam.